Oddaj każdemu, co jego i w ten sposób buduj swój świat. Pamiętaj, że błaznów zawsze wynagradza się lepiej niż mędrców. Ewa Zdunek, witam serdecznie i zapraszam do wysłuchania kolejnego podcastu z serii Dobre słowo potrzebne od zaraz. Sąsiad Jarosław objawił się przede mną po południu, gdy wracałam ze sklepu. Odniosłam wrażenie, że specjalnie na mnie czekał. Razem dotarliśmy do drzwi wejściowych, weszliśmy po schodach, a gdy nacisnęłam już na klamkę swojego mieszkania, zwykle tak pewny siebie mężczyzna, jakby zbierał wagę, zapytał w końcu. Chciałbym panią zaprosić do restauracji. W, w sobotę są moje urodziny i gdyby mogła pani przyjść, przyjdzie pani? Przez chwilę nie wiedziałam, co powiedzieć. Wyczułam w jego głosie niezwykłą szczerość i rodzaj subtelności, który sprawia, że nie można odmówić. Yy, ustaliłem, <laughs> że ma na pani na imię Maria. Ale jeśli można, będę nazywać panią Marii. Ciągnął zachęcony moim milczeniem sąsiad. To bardziej pasuje. Taka subtelna kobieta, nie to co te naburmuszone panny, które nie widzą nic poza czubkiem swojego nosa. Ile ja bym dał, żeby umówiła się pani ze mną na randkę. Krzysiek mnie zniechęcał, twierdził, że ktoś taki jak pani na pewno nawet nie spojrzy w moją stronę. Przepraszam, czy ma pani męża? Wzruszyłam ramionami i odparłam, że od dziesięciu lat jestem wdową. Nie czułam się w obowiązku dodawać nic więcej, choć natarczywy sąsiad jakby na to właśnie czekał. Mm, ale co miałam mu odpowiedzieć? Nie chciałam się zwierzać jakiemuś osobnikowi, któremu najwyraźniej znudziły się la- łatwe, młode podrywki i postanowił zdobyć do swojej kolekcji nieco starszy egzemplarz. Mam pięćdziesiąt lat. Taka osoba nie stanowi dobrej ozdoby do kotleta. Pogrzebałam ostatecznie swoje szanse. Dostrzegłam w oczach pana Jarka lekkie zdziwienie, może niedowierzanie, wreszcie spodziewany dystans. Nic już nie powiedział, ukłonił się lekko i czym prędzej oddalił. Weszłam do mieszkania i niedługo potem o tym zupełnie zapomniałam. Jarosław, który zajął pozycję sąsiada z góry, ku mojemu zdziwieniu nawiązał przyjacielskie stosunki z Bańkową. Nie wnikałam, czy jego zamiłowanie do literatury pięknej pojawiło się nagle i nieoczekiwa- nieoczekiwanie dla niego samego, czy też stanowiło ukrytą przed światem wartość tego człowieka. Nie wnikałam również, co widziała w nim Bańkowa. Dość, że znalazła w jego towarzystwie wytrawnego słuchacza poezji i prozy, jak również dobrego dyskutanta, jak stwierdziła. Zaprosiła nas obydwoje na obiad, oczywiście każdy z nas oddzielnie. Taka przedwojenna, klasyczna intryga.
Gdy podsumowywaliśmy obiad deserem wyprodukowanym w jego restauracji, konwersacja toczyła się na temat wyższości pereł sprowadzanych z Azji nad perłami sprowadzanych z innych części świata. Trzeba przyznać, że nigdy nie jadłam równie dobrego kremu z owoców, więc skupiłam się na słodkości, a Beńkowa z panem Jarosławem prowadziły, prowadzili z, y, ożywioną dyskusję. Następnie po wymianie kurtuazyjnych pochlebstw Jarosław z właściwą sobie delikatnością zaczął wypytywać o moje domowe sprawy. Zamierzałam poprzestać na krótkiej informacji, że po prostu rezygnuję z pracy, nie podoba mi się tam, żyję z dnia na dzień, nie mam specjalnie nic ciekawego do powiedzenia, ot jestem po prostu nieciekawą osobą. Lecz Beńkowa nieoczekiwanie wysiliła się na dłuższą pretensję. Wylała cały żal z serca na mojego niewdzięcznego pracodawcę i zakończyła przemowę stwierdzeniem, że w tym kraju od dawna nie szanuje się ludzi pracy. Odniosłam wrażenie, że intryga jest szyta dużo grubszymi nićmi niż mi się wydawało. Ja nie przyjmuję do pracy kogoś tylko po to, żeby go utrzymywać, ale chcę, żeby pomnażał mój kapitał, wybełkotał Jarek, pakując do ust kolejne porcje deseru i owoców. Kupuję od niego jego wiedzę, umiejętności, zaangażowanie, kreatywność, zapał. Jeśli ktoś sprzedał mi puste obietnice, to rezygnuję z niego, tak jak rezygnuje się z wadliwego towaru. Niestety, ale ludzie są narzędziami dla pracodawców i im lepiej pracują, tym lepiej im się im wiedzie. Proste. Na tym polega szacunek do siebie. Nie można tak traktować ludzi. Zaprotestowałam. Nie każdy jest przebojowy, przedsiębiorczy i nie każdemu okazje sypią się pod nogi. Przecież osoby mniej samodzielne lub mniej eksponujące się na widok publiczny też potrafią świetnie pracować, ale nie zawsze potrafią to pokazać. Absurd pracy etatowej w dużym przedsiębiorstwie polega na tym, że ludzi nie mobilizuje się do działania. Oni wysiadują godzinki, wykonując pracę odtwórczą, a potem wracają do domu, powłócząc nogami i przy kolacji narzekają na niskie wynagrodzenie i fatalne warunki. Jarek, mówiąc to, spojrzał wymownie na Beńkową, która pokiwała z aprobatą głową. Szanowna pani wybaczy, ale pracownicy dzielą się na dwie zasadnicze kategorie. Tych, którzy całe życie u kogoś pracują oraz tych, którzy są najemnikami od czasu do czasu. Ci pierwsi nigdy nic samodzielnie nie wyprodukowali i zawsze będą bali się zmienić pracę. Ci drudzy są bardziej odważni, drożsi, dlatego że są bardziej przydatni, czyli bardziej wartościowi. Bo przedsiębiorcy nie stać na utrzymywanie jakiegoś tam pracownika. Ludzi, którzy zachowują się jak manekiny, którym trzeba stale pokazywać palcem, co mają robić, No to są pracownicy naprawdę mniej potrzebni. Ci, którzy wykonują zadania odtwórcze, owszem, są potrzebni, ale na tym polu można wykazać się też zaangażowaniem, kreatywnością. I dlatego właściciel prywatnej firmy uważany jest za okrutnego wyzyskiwacza, bo zarabia. A prezes państwowej instytucji, który przelewa z próżnego w próżne, no z niego ludzie będą zadowoleni, bo to jest gość. Poprawiłam nogę i skubnęłam deseru z talerzyka. Oni, zdaje się, nie zauważyli mojej mowy ciała. Byłam trochę spięta tą rozmową. Dlaczego ja mam się z nim wykłócać? Gdyby mówił to Krzysztof, na pewno brzmiałoby to zupełnie inaczej. Jarek tymczasem podsunął mi winogrona, jakby bez nich deser nie mógł mi smakować, a ja tymczasem powiedziałam. Najgorsze jest to, że w mojej firmie zwyciężyła zazdrość i dbałość o osobisty interes. Zupełnie jakbyśmy zapomnieli, że przedsiębiorstwo nie pojedzie na trzech kołach. Być może moja wina, że nie potrafiłam właściwie zmobilizować innych współpracowników, ale usprawiedliwiałam się tym, że każdy pomysł, który przedstawiałam i który dotyczył reorganizacji pracy, był torpedowany przez dyrektora jako mało efektywny. Być może nie wykazałam się wystarczającą kreatywnością, zaangażowaniem, chociaż starałam się wykonywać swoje obowiązki najlepiej, jak potrafię. Być może nie umiałam właściwie przekazać swoich własnych idei, ani odczytać zamierzeń dyrektora, który po prostu nie potrafił się odpowiednio wysłowić. Nieważne. Kiedy człowiek staje się wrogiem wszystkich, bo nagle okazuje się, że gdy wykona pracę za kogoś, to jest źle i gdy nie wykona tej pracy, to też jest źle. Gdy ktoś kradnie pomysły, bo nie ma własnych i wydaje mu się, że może to robić z pozycji własnego stanowiska i mieć jeszcze do mnie pretensje, to wszystko sprawia, że moje zaangażowanie całkowicie ginie. Nawet gdybym miała milion pomysłów na minutę, po prostu nie chcę ich. Nie chcę ich dawać. Nie chcę ich sprzedawać za nic. A z drugiej strony nieustanne szukanie pracy, bo takich ludzi jak mój dyrektor mogę spotkać wszędzie, zniechęca mnie jeszcze bardziej. Więc zaciskam zęby i myślę sobie, zrezygnuję z tej pracy jutro. Może pojutrze, może za tydzień, może za miesiąc. I tak trwam kolejne lata. Wykorzystywali cię od lat, wtrąciła się Beńkowa. Aż żal było patrzeć, jak się tam marnujesz. Właśnie dobrze, że rezygnujesz z tej pracy. Odejdź stamtąd. W źle zarządzanej firmie każdy trzyma swoje pomysły głęboko schowane, podsumował Jarek, skubiąc winogrona. Ludzie boją się, że zostaną ograbieni z koncepcji przez innych. Ale z drugiej strony, jeśli ktoś tak mocno się boi, że straci swój pomysł i zostanie z niczym, to znaczy, że ten pomysł nie był jego. Bo twórca zawsze wymyśli coś nowego. Marii, nie bój się iść na rynek. Jeżeli jesteś cokolwiek warta, rynek natychmiast cię wyłapie.
Tak, to prawda, niegodziwie jest kraść koncepcję, przyznałam. Przed tym się trzeba chronić. Z drugiej strony nie można wszystkiego chronić, trzeba ciągle z czymś wychodzić, aczkolwiek nieustanne bronienie się przed światem podcina skrzydła i bardzo osłabia. I w takiej sytuacji nawet orzeł będzie przekonany, że został kogutem. A interes w takich sytuacjach zawsze skazany jest na porażkę. Posłuchaj, jeżeli ktoś awansuje tylko dlatego, że wystarczająco długo okupował to samo stanowisko, przez co po latach mógł posądzić pracodawcę o mobbing i dyskryminację, że nie dostał awansu, pomimo że na ten awans nie zasłużył dzięki swojej pracy, tylko dzięki temu siedzeniu, to taki ktoś zawsze będzie sobie przysługi, swoje, przy, przy, przypisywał sobie zasługi nie swoje, tylko kogoś innego. Ekscytował się Jarek. Jeśli komuś takiemu ktoś inny kradnie koncepcję, kurczę, no to tak jakby złodziej okradł złodzieja. Nie ma go co żałować. Naprawdę myślicie, że powinnam zrezygnować z tej pracy i nie żałować tego? Spojrzałam badawczo na Jarosława i inaczej niż dotychczas. Uchwyciłam również kątem oka spojrzenie Bańkowej, która wydawała się być zadowolona z takiego obrotu sprawy. Popatrzyłam na sąsiada, który przez chwilę milczał. Nie mogłam nie dostrzec za małej koszuli, której zadaniem było podkreślać bicepsy, ani zbyt ciasnych spodni, z których wylewał się brzuch. Nie podobały mi się wybrylantowane włosy, ani śmieszny wąsik pod nosem. Złoty krzyżyk na szyi odwracał uwagę od za mocno opalonej twarzy, a złoty sygnet przywodził na myśl włoskiego mafioza. Lecz tym razem, pod nieciekawą dla mnie powłoką, dostrzegłam coś więcej, coś, co umykało najbardziej płochliwym myślom i było niedostępne dla słów. Marie, jeśli ktoś jest pomysłowy na tyle, aby w dziedzinie intryg, siania gniewu i złośliwości zajmować najwyższe stanowiska, to ten powinien szukać pracy w piekle, powiedział stanowczym tonem Jarek i stuknął sygnetem w talerzyk. Nie zaprzedawaj duszy diabłu, nie sprzeniewierzaj siebie za zaszczyty i pieniądze, dziewczyno. Pomyśl, kto w danym momencie jest twoim sprzymierzeńcem, a kto wrogiem. Pamiętaj, że błaznów zawsze wynagradza się lepiej niż mędrców. Amen, podsumowała Beńkowa i zacytowała Opmana. Kiep wybierze laur poety, gdy rzemiosło ma zyskowne. Dobre, muszę sobie zapisać tego kiepa, roześmiał się Jarosław. Wstał od stołu i z galanterią pocałował Beńkową w rękę, zaś moją dłoń ścisnął, a na pożegnanie rzekł. Hm, szukam kogoś takiego sprytnego jak ty do pracy. Do zobaczenia. Uśmiechnęłam się do niego nieznacznie. No cóż, pojutrze była sobota.
Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka z serii Dobre słowo potrzebne od zaraz. Zapraszam na słuchanie kolejnych podcastów z serii.